DL Claims Odszkodowania powypadkowe. Zajmujemy się uzyskiwaniem odszkodowań powypadkowych na terenie Anglii i Walii. Otrzymanie odszkodowania powypadkowego jest niezmiernie proste dla wyspecjalizowanej kancelarii. Średnio odszkodowania powypadkowe opiewają na kilka tysięcy funtów. Pomagamy w otrzymaniu odszkodowań powypadkowych w pracy, wypadków komunikacyjnych oraz w miejscach publicznych. Jeżeli brałeś udział w wypadku, należy Ci się odszkodowanie wypłacane z polisy sprawcy. Mowa tu o kwocie kilku tysięcy funtów na osobę. Takie same kwoty odszkodowań należą się wszystkim pasażerom. Większość zgłaszanych do nas spraw to bóle pleców po drobnych stłuczkach. Nasza obsługa jest całkowicie bezpłatna dla Państwa i całkowicie w języku polskim. Proponujemy 200 funtów prowizji za zgłoszenie osoby, która brała udział w wypadku. Prowizja ta wypłacana jest 6 dni po podpisaniu dokumentów przez poleconego klienta. Gwarantujemy uproszczoną procedurę. Nie pobieramy żadnych prowizji, koszty obsługi prawnej pokrywają firmy ubezpieczeniowe. Więcej szczegółów znajdą Państwo na naszej stronie internetowej www.dlclaims.co.uk. Wystarczy do nas zadzwonicie, my zajmiemy się resztą. Pozdrawiam serdecznie. DL Claims Odszkodowania powypadkowe. Zajmujemy się uzyskiwaniem odszkodowań.